Co ona mogłaby zrobić? Przecież to tylko córka woźnego. Tak myśleli wszyscy, dopóki siedmioletnia dziewczynka nie weszła do wartej miliardy złotych sali zarządu, nie przemówiła płynnym francuskim i nie uratowała upadającej transakcji niczym innym, jak tylko swoim głosem i sercem. Ale to, co zaczęło się jako desperackie, ostatnie rozwiązanie, wkrótce ujawniło ukryte dziedzictwo rodzinne, pozostawioną fortunę i sekret, który wstrząsnąłby nawet najpotężniejszymi inwestorami. Zostańcie z tą historią, bo to, co ta mała dziewczynka ujawni dalej, zmieni wszystko, co myśleliście, że wiecie o ambicji Jadwigi i o tym, skąd naprawdę pochodzi prawdziwa władza. Panie, nie ma wsparcia. Każdy tłumacz w Warszawie jest albo chory, albo zajęty, albo na drugim końcu kraju. Michał Kowalski zamarł, ściskając krawędź eleganckiego mahoniowego stołu konferencyjnego, jakby to była jedyna rzecz, która kotwiczyła go na ziemi. Poza szklanymi ścianami siedziby Kowalski Technologies miasto tętniło życiem jak każdy inny piątkowy poranek. Ale w sali zarządu na 42. piętrze cała przyszłość Michała miała implodować. Spojrzał na wiadomość świecącą na ekranie jego telefonu. Tomek na pogotowiu, zatrucie pokarmowe. Nie mogę dziś tłumaczyć. Bardzo mi przykro. To nie miało się wydarzyć. Nie dziś. Nie wtedy, gdy najbardziej nieuchwytni i potężni inwestorzy z Europy, Janusz Wiśniewski i Paweł Dąbrowski, przylatywali, aby ocenić jego rewolucyjną platformę AI. Platformę, która mogłaby przekształcić sposób diagnozowania chorób pediatrycznych w szpitalach na całym świecie. Mówili tylko po francusku, bez angielskiego, bez wyjątków. Przez 18 miesięcy Michał dążył do tej transakcji. Późne nocne spotkania na Zoomie, weekendowe maratony badawcze i dziesiątki odrzuconych propozycji przepisanych od zera. Zbudował tę technologię w swoim garażu po stracie siostry z powodu niewykrytej białaczki. To nie chodziło tylko o pieniądze, chodziło o ratowanie życia. To musiało zadziałać. Czy powinniśmy odwołać Agnieszko Nowak? Zapytała delikatnie jego asystentka, choć jej twarz była blada. Nie, odparł Michał, po czym się zreflektował. Powiedzieli dziś albo nigdy. Odlatują dziś wieczorem. Z korytarza rozległ się cichy dzwonek windy. Michałowi ścisnęło się w żołądku. Byli tutaj, ale los miał jeszcze jedną kartę do zagrania. Gdy Michał przechadzał się korytarzem, starając się nie stracić opanowania, coś dziwnego przerwało ciszę. Dziecięcy głos śpiewający po francusku. Idealny, płynny francuski. Skręcił za róg. Tam, skulona obok wózka woźnego, była mała dziewczynka. Jej włosy były starannie zaplecione w warkocz z żółtą wstążką, a jej trampki były zużyte, ale czyste.
Nie mogła mieć więcej niż 7 lat. Z spokojną efektywnością osoby 3 razy starszej układała butelki ze spryskiwaczami i ściereczki, cały czas cicho śpiewając. Michał zamrugał. Czy to było prawdziwe? Przepraszam, kochanie, powiedział klękając. Jak masz na imię? Dziewczynka spojrzała w górę z szeroko otwartymi oczami, ale bez strachu. Maja Kamińska, odpowiedziała cicho. Mój tata naprawia światła na dole. Pomagam w organizacji tych rzeczy. Agnieszka dogoniła ją i westchnęła, gdy Maja wróciła do płynnego francuskiego, nazywając każdy środek czyszczący, gdy go sortowała. Michał patrzył. Maja, czy mówisz płynnie po francusku? Rozpromieniła się. Tak, proszę pana. Moja mama pochodziła z Quebecu. Czytała mi bajki na dobranoc po francusku każdej nocy, zanim poszła do nieba. Tata mówi, że powinnam ćwiczyć, żeby była dumna. Agnieszka zakryła usta, wzruszona. Michał przełknął ślinę. Maja, powiedział ostrożnie, czy mogłabyś pomóc nam rozmawiać z bardzo ważnymi ludźmi z Francji? Maja usiadła prosto, z dumą. Uwielbiam pomagać. A mama zawsze mówiła, że życzliwość jest najważniejszą rzeczą na świecie. Co miałabym zrobić? Agnieszka wyciągnęła kilka dokumentów, grubych od prawniczych i biznesowych terminów. Nawet on nadal potykał się o nie po francusku. Czy mogłabyś to zrozumieć? Maja wzięła je jak starożytny skarb. Jej brwi się zmarszczyły. Potem. Och, strategia handlowa oznacza strategię biznesową, prawda? A inwestycja to inwestycja. Mama grała ze mną w grę słowną z jej magazynów finansowych. Michał i Agnieszka wymienili spojrzenia. To nie mogło być prawdziwe, a jednak było. Maja wstała, otrzepując sukienkę. Mogę spróbować, ale tylko jeśli dam z siebie wszystko. Nagle drzwi windy zadzwoniły za nimi. Michał odwrócił się. Dwóch mężczyzn weszło do holu. Janusz Wiśniewski, wysoki i arystokratyczny, oraz Paweł Dąbrowski, nazywany w kręgach biznesowych Kat, znany z miażdżenia słabych prezentacji jednym skinieniem głowy. Ich ostre oczy przeskanowały pomieszczenie, a potem zatrzymały się na Mai. I tak po prostu serce Michała zatonęło. Wiśniewski uniósł brew. Co to jest? Dąbrowski nawet nie czekał. Przyprowadzasz dziecko na spotkanie inwestycyjne warte 800 milionów dolarów? Warknął. Czy to jakiś żart? Michał otworzył usta, ale Maja wystąpiła naprzód. Nieśmiało, nieprzestraszona, jak dyplomata. Powiedziała w doskonałej paryskiej francuszczyźnie. Zapanowała oszołomiona cisza. Szczęka Wiśniewskiego widocznie opadła. Dąbrowski zmrużył oczy, jego sceptyczny wyraz twarzy drżał.
Potem wydarzyło się coś niemożliwego. Oboje się uśmiechnęli. Maja Kamińska weszła do wartej miliardy złotych sali zarządu z wiadrem na mop w centrum uwagi, ale prawdziwy szok dopiero nadchodził. Michał ledwo oddychał, obserwując, jak Maja z gracją zajmuje miejsce obok niego w sali konferencyjnej. Jej drobna sylwetka wyglądała jeszcze mniejsza w masywnym skórzanym fotelu, jej warkocz z żółtą wstążką spoczywał na ramieniu jak odznaka cichej odwagi. Agnieszka delikatnie wygładziła sukienkę Mai i szepnęła ostatnie „Dasz radę”, zanim wycofała się do kąta. Po drugiej stronie stołu Janusz Wiśniewski i Paweł Dąbrowski, dwaj najbardziej wpływowi żyjący europejscy inwestorzy, siedzieli w milczeniu. Ich wyrazy twarzy były nieczytelne. Chwilę temu wyglądali, jakby byli gotowi wyjść. Teraz nadal tu byli, pochyleni z ciekawością zamiast osądu. Janusz był pierwszym, który przemówił po francusku. Szybkim, wyrafinowanym francuskim na poziomie biznesowym, który przytłoczyłby większość dorosłych. Maja nawet nie mrugnęła. Tłumaczyła Michałowi z zadziwiającą precyzją. Zapytał, jak mnie pan odkrył i czy naprawdę jestem pana tłumaczką. Szepnęła po angielsku, zanim odwróciła się do mężczyzn i odpowiedziała im jasno, pewnie, jakby robiła to całe życie. Michał wygłosił swoje wyjaśnienie, obserwując, jak Maja przekazuje każde słowo jak doświadczony profesjonalista. Jest córką jednego z naszych najbardziej zaufanych pracowników. Nasz oficjalny tłumacz zachorował, a kiedy usłyszałem, jak mówi płynnie po francusku na korytarzu, poczułem, że to coś większego niż szczęście. Poczułem, że to opatrzność. Gdy Maja powtórzyła te słowa w bezbłędnym francuskim, Michał dostrzegł najkrótszy błysk uśmiechu na twarzy Pawła Dąbrowskiego, tego samego człowieka, który kiedyś doprowadził założyciela biotechnologii do łez podczas due diligence. Potem nadeszła trudna część prezentacji. Michał nacisnął przycisk na pilocie, aktywując ogromny ekran ścienny. Zapaliła się elegancka prezentacja wypełniona danymi, diagramami i klinicznymi studiami przypadków. Panowie, to jest przyszłość opieki pediatrycznej, powiedział. System uczenia maszynowego, który potrafi wykrywać choroby szybciej niż jakikolwiek ludzki lekarz. W naszych pilotażowych badaniach wykryliśmy już 147 wczesnych diagnoz, przypadków, które w przeciwnym razie zostałyby przeoczone. Maja tłumaczyła każdą statystykę, każdy termin medyczny i każde namiętne wyjaśnienie ze spokojną jasnością, która sprawiała, że wszystko wydawało się ludzkie. Kiedy Janusz zapytał, jak system radzi sobie z prywatnością danych zgodnie z prawem europejskim, Maja nie drgnęła. Nie tylko tłumaczyła, ale przeformułowała odpowiedź Michała z takim niuansem, że Paweł faktycznie skinął głową z aprobatą. Ale to nie były tylko jej umiejętności językowe. To było coś głębszego.
Za każdym razem, gdy Michał wspominał, jak ta technologia może uratować życie, twarz Mai łagodniała. Kiedy tłumaczyła zdanie o dzieciach, które mogłyby żyć dłużej dzięki szybszym skanom, jej głos drżał tylko nieznacznie, ale z kontrolą. Prawdziwe emocje, prawdziwe połączenie. A potem bez podpowiedzi dodała coś, czego żadna prezentacja nigdy nie mogłaby. Spojrzała prosto na inwestorów i powiedziała po francusku: gdyby ten komputer istniał, kiedy moja mama była chora, może nadal by tu była. Może córka kogoś innego nie musiałaby płakać, zasypiając, tęskniąc za swoimi bajkami na dobranoc. Cisza. Michał wygłosił setki prezentacji w swoim życiu. Żadna nigdy nie pozostawiła pomieszczenia tak cichego. Janusz w końcu odchrząknął, jego głos był łagodniejszy niż przez cały ranek. Pana matka zmarła na chorobę? Zapytał. Tym razem po angielsku. Maja skinęła głową. Rak piersi. Rozprzestrzenił się szybko, zbyt szybko, by ktokolwiek mógł go zatrzymać. Ale zawsze mówiła mi, żebym się uczyła, że może pewnego dnia pomogę komuś, kto tego potrzebuje. Michał nie mówił. Nie musiał. Maja właśnie przedstawiła najpotężniejszy argument dla całego jego produktu. Atmosfera w pokoju zmieniła się. Nie klimatyzacja, nie światła, coś w powietrzu. Ściany między biznesem a człowieczeństwem, między liczbami a imionami zaczęły się kruszyć. Potem nadeszła oferta. Paweł odchylił się i przemówił po francusku. Jego ton powrócił do biznesowego. Twarz Mai nie zmieniła się, gdy tłumaczyła. Oferują 50 milionów dolarów w pierwszej rundzie finansowania, ale chcą 40% udziałów i pełnej kontroli operacyjnej w Europie. Michał poczuł się, jakby dostał cios. Tyle kontroli oznaczałoby poddanie wszystkiego. Jego wizji, jego zespołu, samej duszy jego firmy. Miał zamiar odmówić, próbując wymyślić, jak zrobić to dyplomatycznie, gdy Maja zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Podniosła rękę. Przepraszam, powiedziała delikatnie po francusku. Czy mogę zadać pytanie? Obaj mężczyźni mrugnęli zaskoczeni, ale skinęli głowami. Kiedy byliście małymi chłopcami? Zapytała cicho. Czy mieliście kiedyś tak wielkie marzenie, że was przerażało, ale głęboko w duszy wiedzieliście, że jeśli się spełni, może pomóc ludziom, którzy cierpią? Żaden z mężczyzn nie odezwał się natychmiast. Potem po długiej przerwie Janusz spojrzał na Pawła. Ja miałem, przyznał. Chciałem budować szkoły na wsi, gdzie dorastałem. Ludzie się ze mnie śmiali. Chciałem wprowadzić lepszą technologię medyczną do mojej wioski, dodał Paweł, jego głos był cichy. Straciliśmy mojego wujka, ponieważ nie było nawet działającego aparatu rentgenowskiego. Maja skinęła głową zamyślona. Tak właśnie czuje się teraz pan Kowalski. Ma marzenie, żeby pomagać ludziom. Potrzebuje tylko kogoś, kto w to uwierzy tak, jak wy wierzyliście w swoje.
Michał ledwo mógł podnieść wzrok. Paliło go w gardle. Wzrok mu się zamazywał. Potem Janusz pochylił się. Maja, ile masz lat? 7? Możesz mieć 7 lat, powiedział. Ale właśnie zrobiłaś więcej, by nas przekonać, niż jakikolwiek CEO od lat. Zwrócił się do Michała. Zainwestujemy 200 milionów. Serce Michała uderzyło w jego klatce piersiowej. Ale chcemy tylko 20% udziałów. Twoje marzenie jest zbyt ważne, by je posiadać. Musi być dzielone. Zanim Michał zdążył zareagować, Paweł dodał: i jeden warunek. Chcemy, aby Maja była naszym młodzieżowym ambasadorem. Kiedy to zostanie uruchomione w Europie, chcemy, aby sama opowiedziała tę historię. Świat musi ją usłyszeć. Michał uklęknął obok niej. Maja, rozumiesz, co to znaczy? Dają nam wszystko, czego potrzebujemy. Dzięki tobie. Uśmiechnęła się, a potem zamyśliła. Co robi ambasador? Mówisz w imieniu ludzi. Mówisz światu, dlaczego to jest ważne. Oczy Mai napełniły się cichymi łzami. Więc tak, chcę być ambasadorem, żeby żadne inne dziecko nie musiało stracić swojej mamy tak jak ja. Gdy ostatnie podpisy zostały złożone, a Agnieszka pobiegła zadzwonić do zespołu prawników, Michał usiadł, wpatrując się w Maję. Weszła, trzymając uchwyt mopa. Wychodziła, trzymając przyszłość jego firmy i nadzieję każdego chorego dziecka, które miało jeszcze czas. Czy ta mała dziewczynka poruszyła również wasze serca? Czy zaufalibyście siedmiolatce, aby mówiła w imieniu czegoś większego niż my wszyscy? Minęły 2 tygodnie, odkąd Maja Kamińska zmieniła bieg Kowalski Technologies niczym innym jak tylko swoim głosem, swoją historią i żółtą wstążką swojej matki. Prasa nazwała ją dziewczynką, która uratowała firmę, a jej imię rozeszło się po mediach społecznościowych jak pożar. Ale w szklanych ścianach biura Michała Kowalskiego wszystko nadal wydawało się dziwnie spokojne. Maja siedziała skulona w aksamitnym fotelu, z nogami podwiniętymi pod siebie, ćwicząc swoją przemowę z profesjonalnym trenerem, którego przysłał Paweł Dąbrowski. Jej głos unosił się po pokoju w miękkim, stabilnym francuskim, pełnym pewności siebie i ciepła. Naprzeciwko niej Michał obserwował z cichym zdumieniem. Za każdym razem, gdy myślał o tym, jak blisko był straty wszystkiego, przypominał sobie ten moment, kiedy wystąpiła naprzód i stawiła czoła miliarderom, jakby byli tylko dwoma kolejnymi osobami, które potrzebowały przypomnienia, jak czuć. Ale tego ranka coś się zmieniło. Panie Kowalski, głos Agnieszki zatrzeszczał przez interkom, napięty i niepewny. Ktoś tu jest, żeby się z panem zobaczyć. Mówi, że to pilne, chodzi o Maję. Michał wstał. Wpuść ją.
Kobieta, która weszła, była wysoka, elegancka i nosiła cichą autorytet osoby przyzwyczajonej do sal zarządu i miliardowych decyzji. Jej srebrne włosy były zaczesane do tyłu w niski, lśniący kok, a jej oczy miały intensywny odcień błękitu. Poruszała się z gracją, ale pod każdym krokiem czuć było napięcie. Helena Wiśniewska, powiedziała, wyciągając rękę. Żona Janusza Wiśniewskiego. Michał zamrugał. Pani Wiśniewska, co panią tu sprowadza? Spojrzenie Heleny powędrowało w stronę Mai, która stała teraz obok swojego krzesła, obserwując rozmowę dorosłych z szeroko otwartymi oczami. Wyraz twarzy Heleny złagodniał. Przyszłam z jej powodu i z powodu czegoś, co Janusz powiedział mi po spotkaniu. Coś, co wstrząsnęło nim do głębi. Maja przechyliła głowę. Czy pani też jest tu, żeby pomóc z przemową? Nie, kochanie. Helena otworzyła torebkę i wyciągnęła zużyte zdjęcie. Jestem tu, żeby ci to pokazać. Maja wystąpiła naprzód. Oczy zwęziły się, gdy studiowała zdjęcie. Pokazywało młodą kobietę, śmiejącą się, żywą, promienną, stojącą obok wielkiego białego domu. Było coś niepowtarzalnego w jej uśmiechu. Coś, co Maja widziała tylko na oprawionym zdjęciu na swojej szafce nocnej. To moja mama, szepnęła, ale jej imię to Hanna Kamińska. Głos Heleny zadrżał. Jej imię to Hanna Wiśniewska. Była moją siostrzenicą. Opuściła naszą rodzinę 20 lat temu po kłótni z ojcem, starszym bratem Janusza. Nie akceptował mężczyzny, którego kochała. Zostawiła wszystko za sobą. Nigdy więcej jej nie znaleźliśmy, aż do teraz. Michał stał zamrożony. Mówi pani. Mówię, że Maja jest Wiśniewską, ostatnią żyjącą dziedziczką majątku Wiśniewskich, który obejmuje szpital dziecięcy w Polsce, fundusz powierniczy o wartości ponad 50 milionów złotych i dziedzictwo rodzinne, które myśleliśmy, że straciliśmy. Maja usiadła powoli, ściskając zdjęcie. Mama nigdy mi nie powiedziała. Chroniła cię, powiedziała Helena cicho. Ale teraz świat zna twoje imię, Maja. I nadszedł czas, abyś poznała prawdę o tym, kim jesteś. Agnieszka weszła do pokoju kilka chwil później z Adamem Kamińskim, ojcem Mai, którego buty robocze były nadal zakurzone z piwnicy. Jego oczy przeskanowały pokój, zatrzymując się na Helenie i zdjęciu. Co się dzieje, panie Kamiński? Powiedziała Helena, wstając. Pana żona urodziła się jako Hanna Wiśniewska, moja siostrzenica, co czyni Maję dziedziczką dziedzictwa rodzinnego, o którym nigdy nie wiedziała, że istnieje. Twarz Adama zbladła. Hanna nigdy nie powiedziała ani słowa. Kochała pana, powiedziała Helena delikatnie. Oddała wszystko, żeby być z panem.
Ale nigdy nie przestaliśmy mieć nadziei, że wróci. Teraz, dzięki Mai, wróciła. Gdy wiadomość osiadła w pokoju, na zewnątrz zaczęło narastać coś jeszcze cięższego. Agnieszka spojrzała na swój telefon i westchnęła. Michał, na dole są wozy transmisyjne. Ktoś wyciekł połączenie z Wiśniewskimi. Jest wszędzie w internecie. Przez szybę widzieli reporterów zbierających się na chodniku, kamery gotowe, nagłówki już huczące o zagubionych dziedzicach fortuny Wiśniewskich. Adam przyciągnął Maję blisko. Musimy ją stąd zabrać. Nie, powiedziała Helena. Musisz ją chronić, ale nie chowaj jej. Maja już raz zmieniła świat. Nie pozwól, by strach powstrzymał ją przed zrobieniem tego ponownie. Tego wieczoru w prywatnej sali spotkań nad Szpitalem Pamięci Świętej Anny, tym samym obiektem, który Hanna Wiśniewska kiedyś obiecała wspierać, zanim zniknęła, Janusz, Paweł, Helena, Michał i Adam siedzieli z Mają na czele stołu. Nie rozmawiali o pieniądzach, rozmawiali o celu. Helena przedstawiła ostatnią niespodziankę. Maja, testament twojego pradziadka zawierał klauzulę. Jeśli Hanna kiedykolwiek wróci lub jeśli będzie miała dzieci, szpital rodzinny zostanie oddany pod ich opiekę. To znaczy ty. Maja spojrzała na swoje małe ręce złożone na kolanach. Czyli mogłabym pomóc w prowadzeniu szpitala dla dzieci? Michał uśmiechnął się. Nie dziś, ale pewnego dnia, tak. A teraz możesz pomóc w wprowadzeniu tej technologii AI do tych lekarzy. Możesz być mostem między technologią, która ratuje życie, a rodzinami, które potrzebują ratunku. Oczy Mai błyszczały. Więc chcę zacząć jutro. 6 miesięcy później odnowiony szpital został otwarty z pełnym skrzydłem poświęconym diagnostyce pediatrycznej AI. Maja stała na podium, jej warkocz związany tą samą żółtą wstążką, którą kiedyś nosiła jej mama, a jej ojciec siedział w pierwszym rzędzie z łzami w oczach. Jej głos rozbrzmiewał po audytorium, przełączając się bez wysiłku między angielskim a francuskim. Nazywam się Maja Kamińska, zaczęła. Straciłam moją mamę z powodu choroby, której nikt nie wykrył na czas. Ale dziś stoję w miejscu, gdzie inne dzieci mogą zachować swoje rodziny w całości. Ten komputer za mną nie tylko czyta wykresy. On czyta nadzieję. Daje lekarzom szansę na powstrzymanie złamanego serca, zanim się zacznie. Tłum siedział w oszołomionej ciszy. Potem dodała cicho, a jeśli ktoś kiedykolwiek powie wam, że jesteście za mali, by coś zmienić, po prostu pamiętajcie, że miałam 7 lat, kiedy pomogłam zmienić świat. Oklaski były ogłuszające. Później w biurze Michała siedziała na kanapie, cicho jedząc babeczkę. Panie Kowalski, powiedziała, oblizując lukier z palca. Myśli pan, że mama to wszystko widziała? Myślę, powiedział, że ani na sekundę tego nie przegapiła. I tak po prostu dziewczynka, która kiedyś trzymała wiadro na mop, stała się dziewczynką, która niosła dziedzictwo i rozdawała je swobodnie.
Jedno ratujące życie cudem za drugim. Teraz pozwólcie, że z serca zadam wam pytanie. Czy wierzycie, że życzliwość i odwaga mogą pochodzić z najmniejszych głosów? Czy uważacie, że dziecko takie jak Maja zasługuje na to, by być słyszanym na całym świecie? Jeśli ta historia poruszyła was, choć trochę, skomentujcie poniżej numer 100. Chciałbym wiedzieć, z jakiego kraju oglądacie. Wrzućcie swoją flagę w komentarzach. A jeśli historia Mai was poruszyła, podzielcie się tym z kimś, kto nadal wierzy w cuda, bo czasami tylko tyle potrzeba, by coś zmienić.